Dropshipping, jak stworzyć sklep internetowy bez magazynowania produktów. Rozdział 7. Skalowanie biznesu. 7.1 Jak zwiększyć sprzedaż w sklepie dropshippingowym. Zagadnienia. 7.1.1 Optymalizacja sklepu internetowego. 7.1.2 Marketing cyfrowy. 7.1.3 Promocje i rabaty. 7.1.4 Budowanie relacji z klientami. 7.1.5 Analiza danych. 7.1.6 Trendy i nowości. 7.1.7 Narzędzia przydatne w zwiększaniu sprzedaży. 7.1.8 Podsumowanie. Zwiększenie sprzedaży w sklepie dropshippingowym wymaga kompleksowego podejścia, które obejmuje zarówno optymalizację sklepu, skuteczny marketing, jak i budowanie relacji z klientami. Poniżej przedstawiamy szereg strategii, które możesz zastosować, aby osiągnąć ten cel. Intuicyjna nawigacja, upewnij się, że klienci z łatwością znajdą to, czego szukają. Atrakcyjne zdjęcia produktów, wysokiej jakości zdjęcia z różnych kątów przyciągają uwagę klientów. Szczegółowe opisy produktów, przekonujące opisy produktów pomagają klientom podjąć decyzję o zakupie. Szybki czas ładowania strony, długi czas ładowania strony może zniechęcić klientów. Bezpieczne płatności, zapewnij różne bezpieczne metody płatności. Mobile Friendly Design, Twój sklep powinien dobrze wyglądać i działać na urządzeniach mobilnych. SEO, Search Engine Optimization, optymalizacja strony pod kątem wyszukiwarek, aby zwiększyć widoczność w wynikach wyszukiwania. PPC, Pay per click, płacenie za kliknięcia w reklamy, np. Google Ads. Social Media Marketing, promowanie produktów na platformach społecznościowych. E-mail marketing, budowanie listy mailingowej i wysyłanie spersonalizowanych wiadomości. Influencer marketing, współpraca z influencerami w danej branży. Content marketing, tworzenie wartościowych treści, takich jak blogi, poradniki, które przyciągną klientów. Rabaty dla nowych klientów, zachęcaj nowych klientów do dokonania pierwszego zakupu. Program lojalnościowy, nagradzaj stałych klientów za lojalność. Sezonowe promocje, wykorzystuj święta i inne okazje do organizowania promocji. Cross-selling i upselling, proponuj dodatkowe produkty powiązane lub wyższe modele. Obsługa klienta, szybka i profesjonalna obsługa klienta zwiększa lojalność. Opinie klientów, zachęcaj klientów do dzielenia się opiniami o produktach. Personalizacja, dostosuj komunikację do indywidualnych potrzeb klientów. Google Analytics, śledź ruch na stronie, źródła ruchu, zachowanie użytkowników. Narzędzia do analizy sprzedaży, monitoruj, które produkty sprzedają się najlepiej, a które najgorzej. Śledź trendy, bądź na bieżąco z najnowszymi trendami w swojej branży. Wprowadzaj nowe produkty, regularnie aktualizuj ofertę. Współpracuj z dostawcami, buduj silne relacje z dostawcami, aby mieć dostęp do nowych produktów. Shopify, WooCommerce, platformy e-commerce do tworzenia sklepów. Google Ads, Facebook Ads, narzędzia do prowadzenia kampanii reklamowych. MailChimp, Klaviyo, narzędzia do e-mail marketingu. Google Analytics, narzędzie do analizy ruchu na stronie.
Zwiększenie sprzedaży w sklepie dropshippingowym wymaga ciągłej pracy i optymalizacji. Połączenie różnych strategii marketingowych, dbałość o jakość obsługi klienta oraz stałe doskonalenie sklepu internetowego to klucz do sukcesu. Pamiętaj, że najważniejsze jest zrozumienie potrzeb Twoich klientów i dostarczanie im produktów, które spełnią ich oczekiwania. Dropshipping, jak stworzyć sklep internetowy bez magazynowania produktów. Rozdział 7. Skalowanie biznesu. 7.1 Jak zwiększyć sprzedaż w sklepie dropshippingowym.